Jeszcze tak na zakończenie odcinka, ponieważ już mi niestety nagrywanie się skończyło. Ja nic nie klikałem, może to przez pamięć. Jeszcze tu szybko sprawdzę te dwa Pokemony. Przez to, że mi się skończyło nagrywanie. Niestety nie pożegnałem się z wami. Więc jak to trzeba pożegnać się przed zakończeniem, więc trzymajcie się gorąco. Pamiętajcie, mieszkamy w Mysłowicach. Jeśli będzie można wychodzić na dwór w wakacje, to się postaram. Trzymajcie się gorąco, dawajcie łapeczki w górę, subskrypcje z dzwoneczkami. Wpadajcie do mojego kuzyna Dorian jeden cztery sześć. dziesięć tysięcy łapek w górę i kolejny odcinek z Pokémon. Trzymajcie się i hejos.